Witajcie! Dziś omówimy kolejną znaną wypowiedź pana Korwina. Zdaje mi się, że pierwszy raz padła ona w KafeteriaTV podczas rozmowy o edukacji seksualnej, dlatego na tej wypowiedzi się skupimy. Cytuję. Wolałbym, żeby moja córka trafiła w ręce pedofila, który tam po pupie pogłaszcze, niż poszła na lekcję edukacji seksualnej. Link do całego wywiadu zostawiam w opisie pod filmikiem i zachęcam Was najpierw do jego przesłuchania w całości. Jako wstęp jednak też do rozważań o tej wypowiedzi Korwina, zobaczcie też koniecznie inny filmik. Taki krótki reportaż Onetu. Tak wygląda edukacja seksualna dziewięciolatków w Niemczech. Nie zamieszczam Wam tu fragmentu, bo mogłyby zadziałać prawa autorskie, a nie chcę stracić tego filmiku, ale opowiem pokrótce, co tam się dzieje. Link oczywiście macie w opisie. Zajęcia dotyczą dziewięciolatków, a więc druga albo trzecia klasa szkoły podstawowej. Przypominam, że klasy od 1 do 3 to jest tak zwana edukacja wczesnoszkolna, nauczanie początkowe. To są jeszcze bardzo małe dzieci. Na filmiku mamy klasę mieszaną, prawda? Dziewczynki i chłopcy razem mają te zajęcia. I na tych zajęciach dosłownie pani ma do dyspozycji sztuczne męskie członki. Wygląda to, jakby były zrobione jakby z drewna. Pani pokazuje dzieciom też model żeńskich zewnętrznych narządów płciowych, o których dzieci mówią, że, i tutaj też cytat, wygląda jak bułeczka. Dzieci dotykają modeli, również rysują narządy płciowe. I w gruncie rzeczy ten sam filmik z Onetu powinien być wystarczającym komentarzem do słów Korwina. Ja jak oglądałam ten reportaż, to oczy mi się zrobiły wielkie jak 5 złotych. Bo każde dziecko rozwija się swoim tempem i jest inne. Przypomnijcie sobie zresztą siebie też, jak mieliście 9 lat. Albo popatrzcie na dzieci w tym wieku. Dlaczego wszystkie dzieci wrzuca się do jednego worka i sprawy tak intymne im się narzuca jeszcze w tak dosłowny sposób? Jeśli o mnie chodzi, to myślę, że na mnie źle by to wpłynęło w późniejszej perspektywie, jakbym miała takie zajęcia w drugiej klasie szkoły podstawowej. A z kolei brak takich zajęć wcale nie sprawił, że teraz ze mną jest coś nie tak w tej dziedzinie. Ale okej, odłóżmy na bok, powiedzmy, emocje i rozważmy ten temat najpierw pod kątem samych słów Korwina, ich konstrukcji i znaczenia tych słów, a później ogólnie porozmawiajmy o kwestii edukacji seksualnej.
Bardzo często ludzie podchodzą do wypowiedzi Korwina dosłownie. Czy jednak zawsze należy podchodzić do wypowiedzi dosłownie? Są w internecie takie, powiedzmy, śmieszne quizy. Co byś wolał? Przykładowo znalazłam takie pytanie, co byś wolał? Zabić kogoś, ale nikt by o tym nie wiedział? Lub nie zabić nikogo, ale każdy myśli, że to zrobiłeś. I jak zobaczycie na wyniki głosów, za tą pierwszą opcją, za zabiciem kogoś jest ponad 292 tysiące głosów. Za drugą opcją głosowało mniej, bo ponad 267 tysięcy. I czy teraz znaczy to, że mamy w Polsce ponad 292 tysiące morderców? Nie. W tym pytaniu obie opcje są złe. I mam nadzieję, że wszyscy to widzą. Nie chcemy się znaleźć ani w jednej, ani w drugiej sytuacji. Ale stajemy przed wyborem. Musimy wybrać jedną z dwóch opcji. Dla celów tej naszej dyskusji to odrzućmy jakiś fortel w stylu, że nie dokonujecie żadnego wyboru albo wymyślacie trzecią opcję, prawda? Przyjmijmy, że mamy dwie opcje i musimy wybrać jedną. Czy jeśli wybierzesz jedną z tych opcji, to znaczy, że jesteś za tą opcją, że tę opcję pochwalasz i propagujesz, że jest to dobra opcja według ciebie, dobra sprawa? No nie. To dlaczego ktoś zakłada od razu, że dla Korwina opcja z pedofilem jest czymś dobrym, bo ją w tym zestawieniu wybrał? A właśnie takie komentarze się pojawiły po tej wypowiedzi. Zresztą w języku potocznym używa się też takich stwierdzeń: wolę umrzeć niż dopuścić do tego czy tamtego. Czy jednak oznacza to, że ktoś chce popełnić samobójstwo? No też nie. I wręcz przeciwnie. Mówimy tak, aby podkreślić tragizm sytuacji, w której jesteśmy. Musi to być już coś tak naprawdę okropnego, że nawet jesteśmy skłonni wybrać tak tragiczną opcję jak śmierć, bo jest to jednak lepsze niż ta druga sytuacja. I tutaj u Korwina mamy podobnie. Poklepanie po pupie przez pedofila nie jest czymś dobrym i wzbudza pewnie odrazę u każdego człowieka, ale w takim razie jak bardzo okropny musi być ten drugi wybór, czyli edukacja seksualna, że sytuacja tak straszna jak ta z pedofilem jest mimo wszystko lepsza niż edukacja seksualna. Spróbujmy ten problem przekuć w liczby właśnie, żeby było łatwiej porównać troszeczkę te dwie sytuacje. Mamy zajęcia edukacji seksualnej. Jakie jest prawdopodobieństwo, że ta edukacja seksualna wpłynie na rozwój dziecka? Zmieni jego naturalny tor, rozwój pod względem seksualnym. Edukacja seksualna to są powtarzalne zajęcia, prawda, na różnych etapach edukacji, więc sporo godzin by się tego uzbierało. Czyli to, że wpłynie na rozwój dziecka, oceniam na równo lub więcej 99%.
Zostawiam sobie ten margines 1%, tak na wszelki wypadek, jako powiedzmy jakiś błąd statystyczny, dlatego nie daję 100%. A teraz sprawa owego poklepania po pupie przez pedofila. Uwaga, podkreślam stanowczo, mówimy o samym poklepaniu, nic więcej. Rodzice, ojciec i matka też często poklepują dzieci po pupie. Może się nawet zdarzyć, że inny członek rodziny, jakiś wujek, też poklepie i nie ma to żadnego podtekstu seksualnego. Dziecko więc nie wie, czy ten domniemany pedofil rzeczywiście jest pedofilem. No bo skoro rodzice klepią go po pupie, to dziecko może podejść do tego jako coś zwykłego, w ogóle nawet nie zwróci na to uwagi, a ten pedofil w tym czasie może mimo wszystko zniknąć, bo ktoś tam zainterweniuje, prawda, przestraszy go i dalej nic w gruncie rzeczy się nie stanie. Więc jakie jest prawdopodobieństwo wpływu takiej sytuacji na rozwój dziecka? No co byście dali? Ja śmiem twierdzić, że zdecydowanie mniej niż 99%. Nie wiem dokładnie ile, no ktoś by musiał to naprawdę policzyć i pewnie no, ciężko by to było policzyć, ale prawdopodobieństwo według mnie byłoby o wiele, o wiele mniejsze mimo wszystko. Ale żeby nie podawać konkretnej liczby, zostańmy przy takim ogólnym zarysie mniej niż 99%. Więc stojąc przed tym wyborem, wiedząc jakie jest prawdopodobieństwo wpływu tych dwóch sytuacji na rozwój dziecka, to co byście wybrali? Ta wypowiedź Korwina ogólnie odwołuje się do emocji. Tworzy taki mocno emocjonalny obrazek, który ma za zadanie sprawić, żebyśmy zastanowili się troszeczkę, czym jest ta edukacja seksualna. Czy była potrzebna taka terapia szokowa, tworzenie takiego obrazka emocjonalnego? No, ja osobiście jestem za tym, by w polityce było jak najmniej wypowiedzi odwołujących się do emocji, czy tworzących takie właśnie obrazki emocjonalne. Zresztą myślę, że o wiele lepszą terapią szokową jest pokazanie wszystkim rodzicom tego, jak uczą dzieci tej edukacji seksualnej w Niemczech. Mnie osobiście o wiele bardziej szokuje ten filmik z Niemiec niż sama wypowiedź Korwina. I teraz tak. Przedyskutowaliśmy tę wypowiedź Korwina, ale uwaga, mimo wszystko tak naprawdę w tej wypowiedzi wcale nie chodziło o pedofilię, wcale nie chodziło o klepanie po pupie, bo to nie jest tutaj istotne. Chodziło właśnie o tragizm sytuacji, w jakiej mogą znaleźć się dzieci, które zostaną zmuszone do tej edukacji seksualnej. Chodzi o podkreślenie, jak zła dla rozwoju dziecka jest to sytuacja.
No dziś często mówi się, że dzieci dojrzewają szybciej teraz niż kiedyś. Ale czy to znaczy, że trzeba nakierowywać myśli dziecka na ten seks, mówiąc o nim w tak wczesnym okresie życia? Wyobraźcie sobie, że macie dziecko, któremu nie dajecie słodyczy w ogóle. Ale w szkole nauczyciele opowiadają na tam cotygodniowych zajęciach, co to jest czekolada, jaka jest pyszna i że sprawia tyle przyjemności i tak dalej. I jak myślicie, czy dziecko będzie chciało spróbować tej czekolady, czy nie? Czy coś złego jest w byciu dzieckiem i w tej takiej dziecięcej niewinności? Okej, też nie popadajmy w skrajność, że rozmowy o seksie to można mieć, jak się skończy 30 lat na przykład. Chodzi tutaj o wrzucanie na siłę dziecku tematu, na który jeszcze ono może nie być wcale gotowe i nawet nie do końca chcieć o tym rozmawiać. Co z tego, że w swoich tabelkach Światowa Organizacja Zdrowia WHO poda, że co i jak powinno się omawiać z dzieckiem zależnie od wieku. Zobaczcie, na przykład dzieciom w wieku od 0 do 4, czwartego roku życia należy podać informację o radości i przyjemności z dotykania własnego ciała. Czyli według WHO należy mówić dzieciom o masturbacji w okresie wczesnego dzieciństwa. Wprawdzie okej, trzeba przyznać, że u niektórych dzieci występuje rzeczywiście coś takiego jak masturbacja dziecięca, co jest zjawiskiem normalnym, ale czy naprawdę wszystkie dzieci, jak tu podaje WHO, od 0 do 4 powinny nabyć takiej umiejętności jak wyrażanie własnych potrzeb, tu cytat, życzeń i granic, na przykład w kontekście zabawy w lekarza. Czyli wyobraźcie sobie panią nauczycielkę, która takie trzylatki dzieli, no zakładam, że w pary i zachęca dzieci do zabawy w lekarza. I tak się zastanawiam, po co to jest w ogóle i dlaczego ja, jako przyszły rodzic, miałabym się na coś takiego zgadzać. Link do tego tekstu WHO Standardy dla edukacji seksualnej w Europie znajdziecie w opisie pod filmikiem. Jest on dostępny w języku polskim. Tak więc zobaczcie w ogóle, co tam się dzieje, co jest oferowane dzieciom w różnym wieku. Bo to nie tyle chodzi o to, że wrzucimy ten jeden punkt, ten zapis z wieku 0 do 4 i będzie już wszystko w porządku z normami WHO. Zresztą WHO należy poddać krytyce, bo to nie jest organizacja święta, bezstronna, która wie lepiej od was, co dla was czy dla waszych dzieci jest dobre. W końcu WHO nie zna waszego dziecka, a też choćby nie wiem, jakie kompetentne były te panie uczące edukacji seksualnej, to one też nie znają waszego dziecka.
Warto się jeszcze zastanowić nad jedną rzeczą. Dlaczego szkoła ma się zajmować takimi sprawami? Czy przypadkiem za życie prywatne dziecka, a seks to sprawa prywatna, sprawa intymna, nie powinni jednak odpowiadać rodzice? Przełożenie odpowiedzialności za wychowanie na szkołę sprawia, że rodzice mniej zajmują się swoimi dziećmi, bo uznają, że szkoła się tym za nich zajmie, no to po co ja mam to robić, zajmę się czymś innym. Jeśli jakiś rodzic chce edukacji seksualnej dziecka w szkole, to okej, ich sprawa, ale co z tymi rodzicami, którzy nie chcą, aby to szkoła miała wpływ na intymne życie ich dziecka? Nie znam niemieckiego, więc nie mogłam znaleźć dokładnych podstaw prawnych, jak to wygląda, ale przeszukując po angielsku internet, to natrafiłam na artykuły, że w Niemczech, w niemieckich szkołach edukacja seksualna jest obowiązkowa. Krążą takie informacje, że nawet jeśli nie puścisz dziecka na te zajęcia, to możesz dostać mandat albo nawet iść do więzienia. I tak czytając to się zastanawiałam, że za seksualne wykorzystywanie dziecka idzie się do więzienia. A gdy rodzice nie chcą puścić na edukację seksualną, to karą może być też więzienie. I czy naprawdę tego chcemy w Polsce? Powiecie być może, że okej, no może w Polsce chcecie trochę lżejszą, powiedzmy delikatniejszą edukację seksualną w szkole niż to, co jest na tym filmiku z Onetu. Ale słuchajcie, podejrzewam, że w Niemczech też nie zaczęli tej edukacji z grubej rury, tylko szło to właśnie progresywnie. Wracając do Korwina, w tym wywiadzie w KafeteriaTV Korwin również wspomina ciekawą, istotną sprawę. Mechaniczność rozmów o seksie na tych lekcjach edukacji seksualnej. Myślę, że dużo w tym racji, bo te zajęcia naprawdę spłycają seks do poziomu biologicznego, pozbawiają seks takiej magii i właśnie wyjątkowości, czyli czegoś, co sprawia, że no jeden seks jest lepszy od drugiego. Jeśli oczywiście ktoś dorosły lubi mechaniczny seks i tak chce żyć, proszę bardzo, ale zostawmy dzieciom możliwość naturalnego odkrywania swojej seksualności. Obrońcy edukacji seksualnej mówią, że ma to ustrzec też te dzieci, które nie mają zbyt dobrych rodziców. Bo ci kiepscy rodzice nie ustrzegą dziecka przed na przykład niechcianą ciążą, czy nie będą z nim rozmawiać, uświadamiać. Ale czy wszyscy rodzice są tacy źli? Czy na wszelki wypadek wszystkich rodziców będziemy traktować jak złych rodziców?
To jest to, co się dzieje w dzisiejszych czasach. Wszyscy mają być traktowani na równi. A żeby można traktować ludzi na równi, to trzeba bardzo obniżyć standardy. A więc traktujemy wszystkich rodziców jako złych rodziców, wrzucamy dzieci do jednego worka i niezależnie od ich rozwoju emocjonalnego wrzucamy im edukację seksualną trochę jak leci, bo skończyło tyle i tyle lat. Zaniżamy poziom edukacji w ogóle, aby wszystkie dzieci mogły przejść do następnej klasy. A potem robimy maturę coraz łatwiejszą i dajemy próg 30%, żeby jak najwięcej ludzi zdało maturę i tak dalej, i tak dalej. Tak to działa w socjalizmie, który zakłada, żeby wszyscy mieli porówno. A żeby wszyscy mieli porówno, to wszyscy będą mieć bardzo mało. Tak naprawdę socjalizm dąży do biedy, do niskiej jakości usług, produktów i dąży do ogłupiania ludzi, do spłycania myśli do takich podstawowych reakcji biologicznych. Podsumowując, jakie jest to najlepsze wyjście, jeśli chodzi o edukację seksualną? Uwolnienie szkół, czyli prywatyzacja. Dlaczego w każdej szkole w Polsce ma być praktycznie jeden i ten sam program i to jeszcze napisany przez kogoś gdzieś w Warszawie? Prywatyzacja szkół wprowadza konkurencję, a więc dostarcza nam usługi na wyższym poziomie, a do tego też program, który odpowiada wymaganiom rodziców. I jednym z postulatów partii Korwina jest właśnie prywatyzacja szkół.